Witam was, moi drodzy, w pierwszym odcinku nowej serii od zera do Huge'a. Tak jak nazwa mówi, w tej serii będę po prostu od nowego konta zaczynać w pełni, od całkowicie nowego konta, wyczyszczonego, bez Game Passów, bez donate'ów i będę próbować zdobyć Huge'a w jak najszybszym czasie. Wszystko będziecie widzieć na odcinkach, co będę robić. Choć głównie te odcinki będą polegać na tym, że po prostu będę se chodzić po trading plaży, nie? Bo jednak, no, nie chce mi się wbijać wszystkich aren, bo to by było bez sensu. Wolę po prostu sobie zrobić Rebirth jeden i po prostu iść na trading plażę i cały czas jakiś ofert fajnej szukać albo robić jakieś metody na gemy. Tylko też najpierw muszę te gemy zdobyć, nie? Bo konto yy, nowe będzie mieć całkowicie zero gemów. Oprócz tego chcę wam powiedzieć, że w tym odcinku, jeżeli wbijecie cel dwustu łapek w górę, to jutro robię z automatu powiększony giveaway. A więc jeżeli ta seria ci się ogólnie podoba, jeżeli chcesz większy giveaway, to polub ten filmik, mi to pomoże w zasięgach, a ty będziesz mieć szansę na wygranie większej nagrody w jutrzejszym odcinku. A dobra, my sobie przejdziemy już do samej serii, a zacznę to wszystko od tworzenia oczywiście nowego konta. Więc dobra, moi drodzy, jestem na ekranie logowania do Robloxa, stworzymy sobie szybko konto, tutaj jakieś losowe, tutaj daty w ogóle sobie damy. No i tutaj sobie damy nazwę, przykładowo dam Sigma Nidas. Jak to będzie wolne? Nie gadaj! Dobra, kozacko. I hasło, no to... No już yy, tego nie zobaczycie, a więc jak widzicie, mam tutaj swoje nowe konto Sigma Nidas. Totalna Sigma. Zapisuję. No i co? No ja sobie ogarnę szybko awatara i w sumie wchodzi do Pet Simulatora. Więc moi drodzy, konto zostało odświeżone, jak widzicie. Teraz to totalna Sigma. My sobie idziemy do Pet Simulatora, bo po prostu już przydałoby się jak najszybciej tą serię zacząć, co nie? A więc dobra, wchodzi do Pet Simulatora, dostałem odznakę za to, że weszłem do gry. Dobra, pick dwa pets, kod Axolot, najlepszy team. No i mamy tu jakieś starter questy, to sobie zrobię. A to w sumie wy tego nie chcecie widzieć chyba, nie? A więc ja sobie pominę to wszystko. No i zobaczycie już, jak w miarę coś osiągnę w tej grze. A więc moi drodzy, przypomniało mi się, że jak tutaj sobie wejdziemy do sklepu, co nie? Eee, Forever Pack za darmo dwadzieścia pięć tysięcy gemów. Wiem, że zasady serii nie mówią, że nie można nic kupować, ale ja nic nie kupuję. Ja odbieram za darmo, a więc to jest w pełni legitne, w pełni zgodne z zasadami. Nic innego oprócz tego już kupić nie mogę, żadnego Game Passu i powiem wam, że już według mnie jest trochę ciężko to wbijać. Naprawdę długo trwa i no takie nudne to jest, nie? A tak, jakbym miał zestaw enchantów, pety najlepsze to... A już bym to za chwilę wszystko miał. To sobie kupimy pet equipped. Dobra, i te gemy z Forever Packa się bardzo przydadzą, aby już mógł kupić pierwsze rzeczy, jak odblokuję tylko trading plażę. Teraz zostało masa nieciekawych rzeczy, a więc pominę to. No i tutaj, pre-, tutaj już Preston kusi, aby kupić to wszystko, nie? Czajcie, że jak kupię to jajko, to już mam jedną, drugą huge, ale nie, nie kupuję w ogóle nic tutaj. Robuxów nie mam i nie będę mieszał w tym koncie. Też mailboxa wyłączę, jak tylko go odblokuję. Więc dobra, my sobie przejdziemy obby, bo może tutaj coś się trafić wartościowego. Czy gdzie jakbym tutaj trafił huge'a, który jest dostępny? Nie, nie, to by było co dobre. Dobra, i zrobione. Coś dostaliśmy.
Nic. Ile gemów? <laughs> dwieście pięćdziesiąt. No ale to nic. A moi drodzy, nie odblokowałem jeszcze zamku, ale odblokowałem te miejsce. Tutaj, gdzie mam mailboxa, tutaj, gdzie mi pokazuje, jaki mam rap. Nie mam rapu. Eee, dobra, jest tutaj mailbox, to ja od razu ustawię, że jest włączony, nie? Tu, żeby nie było, że coś sobie wysyłam. Historia jest e, no, pusta, nic tutaj nie ma. Już teraz też mi nikt nie może wysłać tego mailboxa. O, dobra, mam. A nie, to jest top power. <laughs> Nieważne, rapu mam zero, wciąż to konto nie jest nic nie warte, nie? No dobra, ja sobie lecę farmić dalej i widzimy się, jak prawdopodobnie już zrobię Rebirth jeden. A i tutaj, jak widzicie, jest minefield, który ma trzy razy szturcza, więc no muszę. O, ktoś go robi, dobra. Zarąbiście. Tylko on akurat wybuchł, nie? Obym ja nie wybuchł, bo szczerze chcę jak najszybciej to zrobić i farmić dalej. Nie wiesz. Więc dobra, moi drodzy, jesteśmy już w grze i patrzymy, czy coś trafiłem. Eee, nie, czyli tutaj huge, nie ma huge oczywiście. No i sobie wezmę wszystkie potki, czemu nie, aby jak najszybciej to wszystko ogarniać. Tutaj equip sloty sobie jeszcze kupię, bo to jest najważniejsza rzecz. Dobra, ja idę w sumie grindować dalej. Widzimy się już jak, no więcej wbiję. A więc moi drodzy, <laughs> już jednak trochę więcej wbiłem niż miałem, bo wbiłem Rebirtha pierwszego. Znaczy teraz to odbierzemy, nie? Jak widzicie, Castle Key jest... No i trochę nagród będzie, więc z tego pewnie będziemy mieli sporo gemów. Przynajmniej w to wierzę. Ale dobra. Trochę to zajęło wszystko, ja to zrobił, nie? No jesteśmy, muszę szybko przejść. Dobra, co dostaliśmy, co dostaliśmy, to się liczy. Bo ja nie mam gemów w ogóle. Ja mam chyba, ile ja mam? trzydzieści tysięcy. Dobra, uwaga. dziesięć tysięcy to się przyda. I oprócz tego coś? Nie. Oj, słabo. Więc zaraz to sobie odbierzemy. No i szybko grindujemy sobie do zamku. A jak wbiję zamek, no to już mamy trading plażę. No i moi drodzy, jak widzicie, mam zamek, a więc tutaj odblokowujemy go kluczem i mamy to, co chciałem, to, co się tylko nam przyda. Dostaliśmy ticketa, go sobie od razu sprzedamy, tutaj nic nie otwieramy, nie opłaca się. I już nawet nie wrócę chyba na normalny świat, tak mi się wydaje. Teraz już, żebyście dokładnie widzieli wszystko, co się dzieje w serii, macie na dole, jak widzicie, taki, no taką, nie wiem, grafikę, na której macie wszystkie statystyki. Rap obecny konta, profit odcinka i to, ile mi brakuje do zdobycia huge'a. Ale sprawdzimy najpierw. Moje konto <laughs> nie ma rapu jeszcze. To pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że po prostu ten huge kosztuje siedemdziesiąt dwa miliony gemów, a więc tyle muszę wbić w ciągu tej serii. A więc już tutaj sobie ustawiam siedemdziesiąt dwa miliony gemów brakuje do huge'a. Więc zaraz, co może pierwszy zrobić? A coś kupić, ja tylko mi nie stać prawie na nic. czterdzieści tysięcy gemów mam, a więc musimy szukać czegoś, co jest tańsze, po prostu coś, co gościu wystawił poniżej rap. Więc dobra, pierwsza rzecz, jaką widzę, spin wheel ticket za cztery i pół tysiąca. Kupuję, bo prawdopodobnie uda mi się to sprzedać trochę drożej. Mogłem lepiej te gemy wydać, tak szczerze, ale Ja już kupiłem, więc no. Tutaj szukam jeszcze jakiegoś itema, ale nic ciekawego nie widzę. Pierwsze co zrobimy, to sobie kupimy mini chesta, bo mi się wydaje, że właśnie, no będzie z niego profit. Przecież na odcinkach testowałem, że jeżeli mam tam sześćdziesiątą masterkę, to sporo na plus wychodzę, a więc możliwe, że tutaj też wyjdę. Dobra i patrzę, są mini chesty w dobrej cenie, dobra. To biorę <laughs> jeden, bo tylko jeden mogę. Kupujemy. Dobra, wydam dwadzieścia sześć tysięcy gemów, co nie? Tak, a więc sprawdzamy, czy wyjdę na plus sto dwadzieścia sześć tysięcy gemów. <laughs> Ale profit! Ty, dobra. Czyli już pomnożyłem gemy bardzo dobrze. Ale nie, ktoś kupił mi wszystkie mi chesty. Ja pierdzielę. No i tyle z profitu, moi drodzy. Muszę znowu coś robić teraz. Muszę znowu znaleźć kolejnego gościa, który mi to sprzeda. A mini chest. A więc jak na razie mini chesty bardzo dobrze, że się sprawdzają. I możliwe, że przy tym zostanę. Jest kolejne, dobra. Bierzemy, bo jedno mogę. Dawaj. Dobra, mamy, mamy, mamy. I teraz sprawdzam, czy wyjdę plus. Muszę iść powyżej pięćdziesięciu tysięcy gemów. I na minus. Słabo. Strasznie słabo. Ta strata boli. A może spróbuję w sumie coś sprzedać. Tylko muszę znaleźć lepszą trading plażę, aby było tutaj miejsce z przodu. Bo mam trochę tych itemów uzbieranych. Czyli jakie mam itemy? No T N T, create, mogę to, spin wheel ticket sprzedać. A tak to nic więcej. Dobra, jest dobra cena. Ile mogę wziąć? Bierzemy wszystko, ryzykuję. dziewięć. Biorę. Dobra, i kupiłem. A więc mamy to, moi drodzy. Dostałem itemy. dziewięć. Ej, ale ja przecież... Ja przecież nie mam tech wordu. Nie, szkoda słów, dobra. A więc muszę to teraz sprzedać. <laughs> Nie wierzę. Zapomniałem. No i nie mam gemów, czyli jestem zmuszony teraz sprzedać to wszystko, co tutaj mam. A więc dobra, ja sobie idę znaleźć fajny serwer i stanowisko rozłożyć. Więc dobra, moi drodzy, tutaj znalazłem fajne stanowisko i tutaj sobie dam w sumie to, co mam na sprzedaż, a więc to dam tutaj w trochę droższej cenie. Moi drodzy, ktoś wykupił teraz, patrzcie, jakiś Lord Robster kupił wszystko. Słyszałem, jak kupił. Dobra, jest dobrze, jest dobrze, kupił wszystkie te tikety, jakie miałem, więc ja mogę zrobić, mogę zainwestować teraz w coś, ale wiecie co? Tak szczerze, dosłownie z każdą chwilą myślę, że jednak powinienem wbić, e, te dalsze areny, bo jednak tam jest więcej rzeczy do robienia, a tak to nic nie mogę robić. A ja nie mam gemów nawet, nie mogę nic robić na tej trading plaży, nie? Więc w sumie tutaj gość jakiś sprzedaje kasket komputery, to se kupię trzydzieści, albo nie, kupię więcej. Czemu? Bo dam sobie do daycare'a wszystko. Ja więc wydam, wydam sześć tysięcy na te komputery. Pierwsze co zrobię, to dam sobie to wszystko do daycare'a. <laughs> Tylko najpierw, żeby mieć tego daycare'a, to muszę przecież przejść cały ten świat znowu z powrotem. Jak wiecie, szybko to idzie, ale no muszę przejść od nowa, więc dobrze, że ten komputer kupiłem. W sumie jednak chyba przejdę ten cały pierwszy świat. Tylko to tro-, no sporo to zajmie, nie? Dobra, mamy i są coins flagi. Więc ja sobie kupię ich ze s-, dziewięćdziesiąt? No dobra, moi drodzy, to jak widzicie, znalazłem sobie coins potion, a więc ja sobie ich kupię trochę. I tak z dziesięć wystarczy chyba na ten moment. Oprócz tego sobie od razu kupię damage potion, trochę droższe są, ale no trudno. Kupię sobie ich też dziesięć za trzy i pół tysiąca. Więc trochę gemów na to poszło, ale jednak będę mieć teraz dobry zestaw już pod grind na następną arenę. Jeszcze muszę sobie kupić tego, yy, enchant na coiny. I dobra, mamy coin enchant, kupujemy tysiąc trzysta i teraz jest już no idealny zestaw, nie?
Pod grind. Tylko tutaj by się przydał to odblokować jeszcze te miejsce na enchant za rangę trzecią. Ale szczerze, jeszcze sobie zaryzykuję i wydam wszystkie gemy, jakie mam na te mini chesty. Czyli w sumie jednego mini chesta mogę kupić. A moi drodzy, mini chest za trzydzieści tysięcy kupuję, bo szczerze nie mogę nigdzie indziej znaleźć. A jest dobra. Czy wyjdę na plus? Czy zaryzykowałem się i straciłem mega wiele? I wyszedłem. Nie sam nie wiem, czy na plus, czy na minus, bo w sumie nie patrzyłem ile ten. Ale dostałem górną kół-, ten, górną połowę od sekretnego klucza i to mogę skombinować i wyjdę na plus strasznie. Dobra, więc jest git. Large gift bag, też otworzę. I wyszedłem na plus jeszcze z tego, dobrze. Bardzo dobrze. A więc dobra. Mamy tutaj trochę tych itemów już. Ja ze w sumie zaraz idę ten grindować, tylko jeszcze spróbuję coś kupić szybko, aby sprofitować z tego. E, tutaj widzę mnóstwo gift bagów w dobrej cenie, a więc zaryzykuję i kupię za czterdzieści sześć tysięcy wszystkie. I dobra, otwieram od razu. Gdzie one są tu? No i to wszystko i <laughs> wyszedłem na minus. Kurczaki pieczone. Dobra, może powinien przestać już inwestować w takie rzeczy? No, chyba przestanę. Ktoś jajko otwiera? No i <laughs> trafił shark. Też zmarnował gem. Dobra. Idę wbijać ostatnie te y, areny na tym świecie, bo już wolę nie wydać tych gemów, nie? Bo zaraz wszystko stracę. A więc moi drodzy, ogólnie e, wbiłem już czterdziestą piątą arenę. Zaraz wbiję pięćdziesiątą. I tutaj sobie kupimy equip sloty, bo tą rangę odblokowałem. Trochę to kosztuje, ale według mnie warto. Oj, mega wiele to kosztuje. <laughs> Połowa gemów na to zeszło. Dobra, i mamy rebirth drugi, a więc idziemy odbierać sobie. Dobra, i teraz no ja sobie pogrinduję tak do siedemdziesiątej piątej areny i dopiero wtedy wznowię nagrywanie. Dobra, więc moi drodzy, naprawdę sporo czasu minęło, jest czwarta w nocy. <laughs> Ja sobie odbiorę Daycare'a szybko tutaj. Zobaczymy, co będzie. Jest gift bag, to jest ważne i no trzy tysiące diamentów, malutko, ale zawsze coś jest. Mam sto jedenaście tysięcy gemów, jak zapytacie jakim cudem, to ja wam mówię, że Rebirth trzy wbiłem po prostu, co nie? Rebirth trzeci okazuje się, że daje pięćdziesiąt tysięcy gemów, jeszcze daje oprócz tego dwie piniaty, które mogę sprzedać za fajne gemy i jeszcze daje krystaliczny klucz jeden. A więc naprawdę mamy fajne itemy i chyba Large Gift Bag jeszcze dostałem z Rebirtha albo z rangi. I no jest na pewno z jednej z tych dwóch rzeczy. Jest dobra, jak widzicie, no w tym odcinku tak ze dwieście tysięcy gemów łącznie już moje konto jest warte, ale to będzie w sumie na tyle w tym odcinku, bo no jednak chcę spać i jeszcze muszę szybko zmontować. Jutro odcinek będzie ciekawszy, bo będzie więcej do roboty już, bo będę mieć trochę gemów i ogólnie nie będzie odcinek tylko z tego, że farmię sobie ostatnią arenę. Więc dobra, dzięki za oglądanie. My sobie przejdziemy jeszcze oczywiście do mailboxa i do giveawaya, więc żegnam. A więc witam moi drodzy, również sobie bierzemy mailboxa o tej czwartej w nocy i tutaj od gościa, który mi wysłał ostatnio huge. W sumie to nie chodziło mi o jednego huge wartości trzydziestu bilionów, tylko kilka huge takiej wartości. A dobra, no to właśnie tak jak myślałem, nie? Bo jeden huge trzydzieści bilionów to właśnie tak się zdziwiłem, nie? Ja pierdzie. Chłopie.
Ty jesteś naprawdę, nie? No, będę się powtarzać, nie? Ty jesteś szalony. Jeszcze raz się powtórzę, że mega doceniam te gifty, nie? I jeszcze raz się powtórzę, że tak jak mówię, no nie musisz już mi tego wysyłać, nie? <laughs> Dzięki za już trzeciego huge'a, chłopie. Ale tak jak mówię, już naprawdę nie musisz, nie? Ale mega dziękuję. Siema, oglądam ciebie od dawna. Pozdrowisz? Pozdrawiam cię, Buri jeden dziewięć osiem dwa. Dzięki za dziesięć milionów gemów. Skanik to dostanie depresji życiowej, jak będzie to otwierał. Ty. Ja pierdzie. Ty. To w sumie <laughs> no mogę z tego zrobić odcinek jeden tako. Dzięki więc za to. Możliwe, że to otworzę na jakimś odcinku niedługo. Gift. Y, mogę do klanu, mam jeden kropka osiem tysiąca gwiazdek na Discordzie, rekrutacja, dzięki za to. Ale odrzucę, skoro właśnie cię nie dodam. Koto Miller. I niezły gift. Elo. Elo Kamichał pięćdziesiąt trzy, dzięki za dziesięć tysięcy gemów. Pamiętasz mnie dalej? Pamiętam cię, bo codziennie mi wysyłasz gifty. Fade out. Jesteś mega Sigma Skibidi. K S M Max jeden, dzięki za miłe słowa i dzięki za aksoloty. Pozdro do odcinka. Kocham sok. Pozdrawiam cię. O, dzięki, to się przyda. Daj do klanu Discord. Discord, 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 Discord. Sigma z ciebie, dzięki Kuba, dzięki za klucze. Grasz five M? E, nie gram w five M-a, grałem kiedyś tak, ale to tak nie w roleplay, nie byłem drillowcem ani nikim takim, tylko grałem w K O D, King of the Hill, nie? Tam walczyłeś z e, drużynami innymi o zajęcie jakby sektoru na mapie. Naprawdę fajne to było. Proszę nie ki-, kikaj mnie z klanu, staram się. Sorry, ale jak nie spełnisz wymogów, muszę, nie ma wyjątków. Kiedy na Piccolo z procent? <laughs> Szwagier, nie teraz. Fajne odcinki. Dzięki H D S dziewięć. Dzięki za miał gemów. Ja dzięki Sigmy za te e, wspaniałe gifty. Znowu jesteście w formie niesamowitej. Jak coś, mój mailbox jest w opisie. Dobra, a ja idę jeszcze giveaway nagrać, bo naprawdę już jestem mega zmęczony, nie? Ale jeszcze raz dzięki za te gifty. W szczególności za tego też huge'a, nie? A więc witam, w tym odcinku będzie zwykły giveaway na dziesięć milionów gemów. Aby wziąć w nim udział, wystarczy subskrybować ten kanał, skomentować ten filmik z twoim nickiem w Robloxie i polubić ten filmik. Nic więcej, możesz wygrać fajne gemy. A ja sobie jeszcze na szybko rozdam y, nagrodę zwycięzcy giveawaya wczorajszego. Gratuluję zwycięzcy giveawaya. No i już wam wszystko powiedziałem o tym giveawayu dzisiejszym, a więc wiecie co zrobić. Ja dziękuję za oglądanie. No i na końcu teraz jeszcze wam pokażę filmiki, które możecie sobie obejrzeć, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Żegnam.